Dzień dobry wieczór. Jeszcze raz witam dzisiaj. <coughs> Przepraszam. Ojejku, jejku. Tym razem już w rozgrywce normalnej. Nie w próbach i innych cudach jak na kiju. Rozgrywka już jest normalna. W tej chwili lecę szukać złota. Może mi się uda. Tylko nie wiem, która planeta, to asteroida jest wcześniej. Mam zrobiony ładny projekt. Mam opanowane już, jak ten projekt zapakować w projektor. No i ale to mam to tak tego. Parę rzeczy trzeba będzie jeszcze teraz dorobić, ale to się zrobi. Właśnie sobie otworzyłem browarek <clears throat> pokolacyjny, bo jest sobota. Sobota? Dzisiaj? Sobota. I będę sobie teraz właśnie spożywał browarek, grając w kosmicznych inżynierów. Zachęciłem sobie trochę wcześniej i nie mam jednego silnika z tyłu. No tak jakoś wyszło. No tam na powtórkach jest moje pierwsze, a nieudane próby wykonania rekonstrukcji statku. W razie czegoś mam projekt. Co prawda tam podejrzewam, że może mi braknąć trochę rzeczy, ale no co ty, chłopie, proszę cię, weź hamuj. Aha, bo ja se tu wyłączyłem te silniki. I chcę wyhamować. Czym? Mam nadzieję, że gdzieś mi się to cholerne złoto uda znaleźć. To coś to jest kopaczka również. Aczkolwiek taka trochę do dupy. I... Oła! Jakbym znalazł złoto, to już byłoby super ekstra. Jest lód. Znaczy jest również złoto. Lodu specjalnie nie potrzebuję. Lód. Potrzebuję złota. Srebro znalazłem. To jest chyba tylko sam lód, niestety. I to może być problematyczne. Bo jak nie, to trzeba będzie zrobić drugi projekt pod tytułem... O, coś się przy... A nie, dobra, zapisało się. No niestety. To jest tylko lód. Nie ma nic więcej. Ojej. Gościu kolorowy. Co ty tworzysz? Nie zabijaj się. No. Dobra. Lecimy tam. Zobaczyć, co z tego wyjdzie. <clears throat> To jest tak zrobione tylko tak, żeby latało. O. No i tak właśnie tak lata, no. Lata jakby nie chciało, no ale tam. Nieważne. Ważne, że w ogóle lata. No na planecie może by mi znalazł to co tu. Ale tamtym nie wyląduje, to jest za ciężkie. A jest 400 ton, a nie wiem, czy tu coś mam. Aha, tu mam uranu trochę. No nie tak trochę, i żelaza trochę, i uranu. No jakieś graty. No trochę tam tych gratów jest. Dlatego taki ciężki. Kurde, chyba sobie jednak polecę tu, bo będzie chyba bliżej. No chyba tak. Po czym wrócę do warsztatu. Jednak tamto małe jest, nie wiem czy lepsze, ale zwrotniejsze, tylko że mogę mieć spory problem ze zrobieniem silników. Niestety. Chyba że znajdę złoto, no to wtedy nie będzie problemu. Nie wiem, jeżeli ktoś oglądał wcześniejszy odcinek, to tam jest o tym, jak zrobiłem projekt. No i coś mi się spodziewa. Patrz się chce. Jak zrobiłem projekt. <clears throat> I tam jest też wytłumaczone, do czego przydaje się tryb kreatywny. A to jak już lecę, to już lecę. To już nie będę się przenosił, bo mi się nie chce. No jest tego trochę tutaj. No może się coś znajdzie.
Dobrze by było. Aha, to ja wracam, zdaje się, w stronę warsztatu. No dobra. To tu już chyba byłem. Przydałby się napęd skokowy, bo to będę się ładuje, robi się srubu, budu, minuta 8, jesteś na miejscu. <clears throat> On ma zasięg maksymalny chyba 2000 km. <clears throat> Samego lecenia 2000 km to matka jedyna. Pół dnia. No i co? Znajdę tu coś? Czy nie znajdę nic? A mój Wasia. No, wygląda, jakby tu był sam lód. Ale to tak z daleka wygląda. Chyba tak. O kurde. Ej, przecież ja tu już chyba byłem. Tak, to jest ta lodowa asteroida taka. Cały kompleks lodowy. No. Tak właśnie. No. Chyba że coś jest w środku jeszcze. Tak, to jest cały ten. Cholera. Czyli kicha, to ja tu już byłem. Moment, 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 moment. GPS. Mhm. No właśnie, byłem tu. I to jest kurna chata. A tam co jest? A tam jest warsztat. Dobra, to jeszcze spróbujemy tą. Aha, nie, tam już też byłem. Tam jest kobalt. A tam, to tam nie wiem co jest. No to trzeba się tam będzie skoczyć w takim razie. No. To, co mi niepotrzebne, to się znajduje. Poza tym tak, z jednej strony no fajnie jak się powyłącza wszystko, bo to człowiekowi nie bruździ.
Już wiem, co jeszcze miałem sprawdzić. <clears throat> Miałem sprawdzić, jak działają te cholerne mikrofon. Jak działają te cholerne transportery, czy jakieś sortowniki transportowe. Kurde, bo to mnie normalnie mnie to <clears throat> nie daje spokoju. A przy takiej produkcji to trochę takie głupie to dość, nie? Rób, tnij, nie tu ci się nie mieści, tam się nie mieści. Tam spokojnie. Pyk, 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 gotowe już jest. <coughs> Ojć. Tu jest nic nie zaznaczone, a tu jest taki ładny kompleks asteroidowy, na którym może coś jest. Wiertałką nic nie znalazłem, ale wiertałka ma tylko 50 metrów, a ten ma chyba troszkę większy zasięg, o ile dobrze pamiętam, więc <clears throat> może się coś kurna znajdzie, nie? Leć se pomału, leć. No jest tu ładna dziura. To na pewno. Jednak ten jeden reaktor to mało, nie ładuje tak porządnie jak powinien. <clears throat> Zwłaszcza, że te silniki. No nie mów, że to też jest lód sam. Kurde no. Ja pierdzielę, wszystko samo lodowe. Następne tu są, no i kicha. No i kicha. A tam? No co jest z tym, kurde? No lodu mam od metra i trochę wszędzie, a tu kurde złota nie mogę znaleźć.
Ale to nic, no mam żelazo, mam wszystko chyba na razie. To mógłbym to zrobić. Nanitów chyba nie postawię. Bo do stacji nanitowej potrzebuję... Potrzebuję nadprzewodniki, a do nadprzewodników potrzebuję złoto. Z tego co pamiętam. <clears throat> Więc jest dupa. No cóż. No, żebym się nie rozpiżył. Bo to byłoby niemiłe. Bardzo. Ojej, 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 ojej. Ojej, ojej. To jest takie trochę właśnie wkurzające, że tak jest, a tu się nie da, no. Szukasz i szukasz i szukasz, jak głupi jakiś, a tu kicha sałata. Tam jeszcze coś jest. Nieoznakowane. Ale nie wiem. <clears throat> Być może, że tu byłem. Ale tam zobaczę. Najpierw oblecę to. Sprawdzę. Jak ty masz zrobione? O! Fajnie. Ustawiłem sobie tam przezroczystość i zostało. O, jak fajnie. No powiem miło bardzo. Panel, reflektor, żyroskop. Gdzie jest ten ty? Nie, to jest. Tu jest. Nie, no jest dobrze, okej. 150. 150 metrów, no to jednak jest 3 razy większy zasięg niż wiertałki. Pomimo tego, że znalazłem platynę i wiertałkę mam najlepszą, jaka może być. <clears throat> No, ledzie. No, chyba że zrobi się tak, jak się zrobiło z platyną. Znalazłem zupełnie przez przypadek. Dobra, możesz zacząć hamować. Najpierw tu. No. Fajnie to pozmieniali teraz te, jak to się nazywa, algorytm do produkcji <clears throat> asteroidów. Fajnie to wygląda. O, coś tu jest. Co tu jest? O, tu jest srebro. No miło. Miło, ale srebro mam. Ale tu jeszcze mi się coś zaświeciło chyba. <coughs> Nie, tu jest nikiel. Nie, tu jest srebro i nikiel. Dobra. No to trzeba to zaznaczyć. Tu jest srebro, znaczy się. Wejdź z powrotem. To miało być. O właśnie. Srebra to tam chyba jeszcze troszkę miałem. Ale jak już tu jestem, to chapniemy troszkę. Nikiel mi się chyba kończył, ale do niklu to tam miałem bliżej. Dobra, to jest tak. Sru, to tu zrobimy teraz. GPS, nowy z aktualnej, tu. Srebro, nikiel. Dobra.
Tak, nie będę dużo kopał, tylko troszkę. Jak on mi tutaj... A, nie, dobrze, to. Tak jakoś tak to trochę do dupy to zbiera, no ale... No, tu już nie wejdzie. Czyli tu już jest za wysoko. Już jest koniec. Już zahaczył? Jeszcze nie. Ale zaraz zahaczy. No i tu jest właśnie problem. Tamten jest fajny, ten malutki taki jest fajny. Ile ja tego srebra zebrałem? 48 kilo. Właściwie to jest 50. No i tu jeszcze się to... Aha, to już więcej tam nie chciał wziąć. No to taki trochę do dupy ten kopaczek jest. Nawet bym powiedział, że bardziej do dupy niż trochę. No ale...